Przychodzę tutaj dzisiaj, żeby pokazać Wam no, najlepsze oferty z katalogu numer 1. Katalog numer 1 w nowym roku 2024. Mam nadzieję, że będziecie tu ze mną do końca. Mam do opowiedzenia tutaj o kilkunastu produktach, bo nie mogłam się zdecydować. Postaram się, żeby zrobić to szybko i sprawnie i żeby zainspirować Was do zadbania o siebie w taki fajny sposób już od nowego roku. Wiem, że nowy rok to jest czas postanowień. Jestem ciekawa, czy Wy też jakieś postanowienia macie, czy jednak na spokojnie i z dystansem do takich rzeczy podchodzicie. Ja troszkę biorąc pod uwagę takie bardzo popularne postanowienia noworoczne, też mam kilka pomysłów, którymi się tutaj z Wami podzielę. Ten katalog trwa do 22 stycznia, więc mamy jeszcze trochę czasu, żeby się z nim zapoznać. Link do tego katalogu znajdzie się pod tym filmem, nie w komentarzu, <laughs> tylko pod tym filmem. Tam też będzie opis dokładnie produktów, o których opowiadałam, znaczy nie opis, tylko kody produktów i odnośniki do tych produktów. I wszystkie produkty, które będę dzisiaj pokazywać, to są produkty, które są w bardzo, bardzo dobrych cenach w tym katalogu, bo zawsze staram się omawiać te najlepsze okazje, które mamy. Także zapraszam Was do takiego zgrabnego przejścia przez ten katalog i mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Zacznę od takiej specjalnej oferty, która jest na początku katalogu. To jest oferta, którą zwykle mamy w katalogu jednorazowo, a teraz mamy wielokrotność tej oferty. Ona jest tutaj na takiej otwierającej się okładce i ponieważ to jest totalnie wyprzedażowy katalog, mamy kilka tutaj fajnych, takich atrakcyjnych informacji. No i co to właściwie jest? Na czym polega ta dodatkowa ekstra oferta? Wydaj 69 zł na produkty z tego katalogu i kup w dużo, dużo niższej cenie jeden z takich produktów wiodących właśnie z tej naszej wyprzedaży. Takich produktów wiodących czy tam zestawów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, nie sześć, 7, dokładnie 7. Nie będę opowiadała o wszystkich, ale zwrócę uwagę na kilka z nich, no bo oglądając katalog nie jest ciężko wydać 69 zł, bo jest bardzo dużo fajnych okazji, ale trzeba się zastanowić, co z tej specjalnej oferty wytypujemy, jak już te 69 zł w naszym koszyku będzie, w Twoim zamówieniu będzie. No więc co my tutaj mamy? Pierwszy taki zestaw, który się pojawia, to jest bardzo taki praktyczny zestaw i powiedziałabym, że prawie dla każdego, w sensie dla każdej dziewczyny, dla każdej kobiety, bo jest to taki mini zestaw, mini krem do rąk, 30 ml, jeśli dobrze pamiętam, tak? Nasz Tender Care, którego nie trzeba przedstawiać, i tusz do rzęs z kolekcji On Color i to jest tusz wydłużający rzęsy. Taki zestawik możemy mieć za 19,99 przy wydaniu właśnie tej kwoty 69,90. Ale to nie jest mój faworyt, to znaczy to jest fajny zestaw, ale to nie jest mój faworyt. Moim faworytem jest na przykład opakowanie kwasów omega-3. Kwasy omega-3 normalnie kosztują ponad 80 zł w ofercie katalogowej. Teraz w momencie, kiedy mamy te zakupy za 69 zł zrobione, możemy je kupić za 68 zł. Dlaczego warto wybrać nasze kwasy omega-3? Ponieważ są tworzone na bazie oleju z małych rybek, sardynek i sardeli. I to są takie rybki, które nie zawierają w sobie metali ciężkich, nie są tak zanieczyszczone jak bardzo popularne rekiny, wieloryby, dorsze, które też są dużymi rybami, więc to jest pierwsza taka bardzo ważna wiadomość i argument. Druga, otoczka jest też rybia, a nie wołowa czy wieprzowa, więc mamy 100% ryby i nasze kwasy omega-3 posiadają certyfikat Friends of the Sea, a oprócz tego przechodzą 5-stopniowy proces oczyszczania, zanim trafią do tego opakowania. Więc uważam, że warto jakości, a właśnie na różne takie właściwości, o których powiedziałam i takie specjalne cechy tego produktu. To jest opakowanie na miesiąc dla osoby dorosłej. Łykamy po dwie kapsułki takie żelowe dziennie do śniadania i popijamy wodą. A przypomnę, że kwasy omega-3 wpływają fantastycznie na pracę naszego mózgu, na pracę naszego serca, ogólnie poprawia nam się nastrój, samopoczucie, czujemy się lepiej. To jest taki składnik, którego nasz organizm nie wytwarza, ale jest niezbędny do takiego właściwego funkcjonowania. Więc to jest produkt, który ja wybrałam w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o te zakupy z tej specjalnej oferty. Drugi produkt, który bym poleciła, to dla fanek makijażu, ale powiedziałabym, że takiego bardzo delikatnego makijażu, to jest podkład. Podkład Giordani Gold Liquid Silk z filtrem SPF 12, czyli ja nazywam ten podkład jedwabiem w płynie. To jest podkład, który bardzo fajnie wyrównuje koloryt skóry, ale nie tworzy absolutnie żadnego efektu maski, jest lekki i daje efekt zmatowienia skóry. To jest mega ważne, bo cery, które są mieszane, z tendencją do wyświecania się, przetłuszczania się w ciągu dnia. Myślę, że będą z tego podkładu bardzo zadowolone. To jestem ja, opisałam właśnie swoją skórę teraz. To jest podkład, który jest w pipecie, on jest taki płynny, dzięki temu jest bardzo wydajny, bo dosłownie taka kropla czy dwie wystarczą, żeby pokryć tutaj całą powierzchnię naszej buzi. Ja dzisiaj właśnie jestem nim umalowana, oprócz tego mam oczywiście jakieś jeszcze dodatki, ale ekspresowo się ten podkład nakłada. Ja mam dosyć jasną cerę, szczególnie teraz zimą, kiedy opalenizna już zeszła i mój kolor to jest Light Ivory 32921. Bardzo polecam Wam ten podkład, super szybko się nakłada, daje taki naturalny efekt i ja po tym podkładzie już pudru nie potrzebuję. Ten podkład normalnie kosztuje 80 albo 70 zł, a jeśli wydamy te 69 zł, płacimy za niego niecałe 40 zł, 39,99. Więc to jest drugi typ, który mam. Trzeci typ, który mam, to jest produkt pielęgnacyjny i to jest specjalistyczna mgiełka do twarzy. To jest mgiełka z kolekcji Novage proceuticals, czyli takie, można powiedzieć, gabinetowe, specjalistyczne produkty, których możemy używać w domu. To jest mgiełka hipernawilżająca skórę. Możemy ją stosować w ramach swojej pielęgnacji po oczyszczeniu skóry, a możemy w ciągu dnia, jak chcemy się odświeżyć, dowilżyć, nawet jeśli mamy makijaż. I teraz, co takiego wyjątkowego ta mgiełka ma w sobie? Ta mgiełka posiada kwas laktobionowy, który daje nam, jakby gwarantuje nam 8-godzinne nawilżenie skóry. Ta mgiełka błyskawicznie się wchłania, nie zostawia takiej rosy na twarzy, a ten kwas powoduje, że nawilżamy skórę, ale też złuszczamy ją jednocześnie. Oczywiście tego złuszczenia nie będzie widać, ale jeśli mamy skórę, gdzie mamy jakieś niedoskonałości, czy mamy rozszerzone pory, to właśnie ta mgiełka będzie nam też w tym pomagać. Zademonstruję, jak ta mgiełka działa. Zobaczycie, mam nadzieję, właśnie jak się rozprowadza. Uwaga, omijamy okolice oczu, tak? Ponieważ mamy tam ten kwas, no to do oczu nie chcemy, żeby się dostał. Oczywiście on nie jest tak silny, żeby coś nam zrobić, ale oczy dobrze jest chronić przed takimi składnikami. Ok, mamy to. Mamy to i już nie będę bardziej demonstrować. Ona nie ma zapachu, ale kilka razy w tygodniu można sobie jej używać, jeśli zależy nam właśnie na takim delikatnym złuszczeniu. Ten kwas laktobionowy jest lżejszy niż takie kwasy AHA i BHA, więc może być fajnym rozwiązaniem też dla Ciebie. Ta mgiełka też będzie kosztowała nas 40 zł, jeśli zrobimy zakupy za 69 zł. Natomiast tradycyjnie kosztuje, nie mogę znaleźć tradycyjnie ile kosztuje, <laughs> nie będę już teraz, aha, już wiem, zaraz, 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 91 strona. A normalnie kosztuje 80 zł, a możemy ją zgarnąć za 39,99. Dobra, to jest to. I czwarty faworyt, jeśli chodzi o tą ofertę specjalną, to są perfumy i to są perfumy z kolekcji Giordani Gold, Giordani Gold Essenza. Już pokazuję, jak one wyglądają. Giordani Gold Essenza Blossom to jest wyjątkowy zapach, to jest zapach taki kwiatowy, on ma w sobie jaśmin, ma akord kamelii i ma wanilię. Wanilia to jest coś, co mnie przyciągnęło do tego zapachu. Piękny flakon z 18-karatowym różowym złotem. Pachnie bardzo delikatnie, subtelnie, ale tak świeżo. Powiedziałabym, że już też wiosennie. To jest 50 ml. Cena regularna tego zapachu to jest 210 zł, a my możemy go zamówić właśnie w tej specjalnej ofercie za stówkę, 99,99. Tak wygląda ten zapach, właśnie jest zapakowany też w takie piękne pudełeczko. Także warto na to zwrócić uwagę. Powiedziałam o tych ofertach specjalnych, na które ja stawiam, które najbardziej mi się podobają, ale teraz trzeba się zastanowić, gdzie te 69 zł ulokować, żeby z którejś z tych ofert skorzystać. Dobra wiadomość jest taka, że jeśli kilka z tych produktów, o których powiedziałam, Cię zainteresowało, to wystarczy, że zrobisz wielokrotność tych zakupów i te produkty, kilka tych produktów może być Twoich. Tylko tą wielokrotność trzeba odhaczyć. No więc, co chciałam powiedzieć? Teraz coś do pielęgnacji ciała. Coś do pielęgnacji ciała z tego katalogu. No i bardzo często jest tak, że zaczyna się nowy rok, zaczynamy bardziej o siebie dbać, wybieramy się na jakieś zajęcia sportowe, wprowadzamy jakieś nowe aktywności. Chcemy, żeby to nasze ciało fajnie wyglądało, już myślimy sobie w perspektywie wiosna, lato, jak zaczniemy odkrywać to nasze ciało, żeby fajnie wyglądało inaczej niż w zeszłym roku na przykład. I w związku z tym zaczęłabym od takiego produktu, który jest peelingiem. Peeling do ciała bardzo fajnie złuszcza nam naskórek, on powoduje, że skóra jest gładsza, delikatniejsza w dotyku, przyjemniejsza w dotyku. I to jest produkt, którego mam nadzieję nie muszę przedstawiać. To jest peeling Swedish Spa, to jest peeling solny.
który bardzo ładnie wygładza nam skórę. Jest tam też olejek zawarty, więc automatycznie robiąc sobie peeling takim produktem, od razu mamy też natłuszczoną, odżywioną skórę i balsam do ciała nie jest nam potrzebny. Więc to jest taki no bestseller, też został okrzyknięty kosmetykiem wszechczasów przez portal wizaż.pl, więc no jest po prostu wyjątkowy. Mamy tutaj 200 ml w tym opakowaniu. To jest nasza kolekcja Swedish Spa, czyli taka no luksusowa, rodem ze spa, takiego skandynawskiego i każdemu tą kolekcję polecam. Już pokazuję w katalogu, gdzie ten scrub mamy. I to jest dokładnie ten produkt. Teraz kosztuje około 60 zł, cena regularna to jest 9 dyszek, więc no 1/3 ceny jest odcięta, warto z tego skorzystać. To jest produkt numer 1, który bardzo polecam i to jest też fantastyczny produkt na prezent, jeśli akurat macie jakieś specjalne okazje w najbliższym czasie. Teraz mam dwa produkty, które są takimi balsamami, żelami, generalnie tym, co nakładamy na siebie po kąpieli, po myciu. I teraz w zależności od tego, co jest Ci bardziej potrzebne, mam produkt, który fantastycznie odżywi Twoją skórę i będzie ją odżywiał aż przez 48 godzin. Mamy tutaj 98 organicznych składników naturalnych i to jest krem do ciała. Ja też nazywam ten produkt trochę takim masłem do ciała. Jest to krem, który łączy w sobie olejek kokosowy i organiczne masło kakaowe. Tak wygląda. Może mało estetycznie z tą folijką jeszcze, ale to jest produkt, który fantastycznie się wchłania, pięknie pachnie, nie zostawia takiej tłustej warstwy, szybko właśnie się wchłania. A co ważne, jeśli nie lubisz się balsamować, a chcesz jednak, żeby ta skóra była fajnie nawilżona, no to na 48 godzin będzie ten krem na Tobie się trzymał, więc co drugi dzień możesz sobie go aplikować. Zapach jest ekstra, po prostu ja uwielbiam ten zapach. I tutaj walczy ze sobą kokos i to kakao. Nie wiadomo, co jest bardziej wyczuwalne, no po prostu musicie to sprawdzić sami. To jest opakowanie, które ma 200 ml i to jest jeden produkt po myciu, który będę polecała. Normalnie kosztuje około 40 zł, teraz 22 zł. A drugi produkt, który polecę, dużo bardziej specjalistyczny, już nastawiony na konkretny problem, to jest moje kolejne opakowanie, wracam od nowego roku do niego, to jest kolekcja The Body Edition i to jest kolekcja do ciała właśnie, żeby je tak, żeby tą skórę napiąć, spowodować, że ten celulit będzie mniej widoczny, że rozstępy będą mniej widoczne, ale ja się tutaj skupię na konkretnym produkcie z tej kolekcji, a mianowicie na żelu antycelulitowym. To jest produkt, który przypadł mi do gustu zaraz po premierze tej kolekcji. Zakochałam się w nim i używam go w duecie razem z masażerem. Uwaga! To jest żel, który bardzo fajnie napina skórę, wygładza skórę w miejscach, gdzie ten celulit jest najczęściej widoczny i nas to wkurza. Nieważne, czy nosisz mniejszy czy większy rozmiar, ten celulit się po prostu pojawia najczęściej u kobiet i możesz naprawdę z nim powalczyć właśnie z tym produktem. Używając przez miesiąc, dzień w dzień, rano i wieczorem tego preparatu, zobaczysz niesamowite, niesamowite rezultaty. No ja nie robiłam zdjęcia swojego ciała, ale po prostu widziałam, jak ono się zmienia, jak jest bardziej napięte, wygładzone. Genialny zestaw dwóch produktów, 150 ml jest w tej tubie i naprawdę bardzo, bardzo polecam. Uwaga! Jeśli masz skórę wrażliwą, masz pajączki, żylaki i tak dalej, to nie będzie produkt dla Ciebie, bo ta skóra jest za wrażliwa. Jeśli nie masz takich problemów ze skórą, jak najbardziej możesz używać masażera, bo to, co powiedziałam, dotyczy masażera, tak? Masażera używamy intensywnie, mocno dociskając skórę, więc jeśli nie ma ze skórą żadnych problemów, to masażera możesz używać. Jeśli coś się dzieje, to zostań przy samym żelu. Bardzo Ci polecam ten duet, szczególnie jeśli zaczynasz jakąś przygodę z siłownią, zajęciami i po prostu tak się bierzesz na ostro od nowego roku. Dobra, idę dalej. Co mam dalej? Dalej, jeśli chodzi o produkty, do makijażu. Tutaj szybciutko przez to przejdę. Najlepiej kryjący korektor, który mamy w ofercie, korektor z kolekcji Giordani Gold z serum, który będzie zmniejszał widoczność oznak starzenia się skóry, ale będzie też redukował te oznaki starzenia się skóry. To jest korektor, który ma dwa odcienie, light i medium. Zdecydowanie teraz na okres zimowy polecam light. Ten kolor, okolice oczu, niedoskonałości, zaciemnienia, które mamy na skórze, ten korektor będzie się bardzo dobrze trzymał, świetnie to maskował, a to, co ja bardzo lubię w tym korektorze, to też jest, oprócz trwałości, to jest ten aplikator, czyli taka, ojej, słabo mi się tutaj świeci, taka gąbeczka, którą bardzo fajnie się ten korektor aplikuje. Jest super. Kolejny produkt. Zwróćcie uwagę na to, że w tym katalogu pojawia nam się Tusz Wonder Lash XXL, ale w wersji wodoodpornej, więc jeśli ktoś planuje chodzenie na basen czy chodzenie po deszczu, tak jak ostatnio <laughs> było dużo tego deszczu, żeby nam się nic nie rozmazało wokół oczu, no to można sobie zaserwować właśnie ten wodoodporny tusz do rzęs. To jest nasz bestseller, ale właśnie z silikonową szczoteczką w wersji wodoodpornej. A dla dziewczyn, które lubią takie kocie oko, podkreślone oko i taką konkretną szczotę, to jest mój faworyt, tusz do rzęs Tremendous, który ma taką bardzo pokaźną szczotkę, którą ja bardzo lubię. Dzisiaj też mam wytuszowane nią rzęsy i to jest jeden z moich tuszy top 3. Kosztuje teraz 19 zł bez grosza, więc to jest super ekstra cena i warto przetestować, jak nie znacie. Jeśli chodzi o usta, jestem wielką fanką takich bardzo naturalnych, delikatnych produktów do ust. Częściej to jest na moich ustach niż na przykład pomadka. Pomadka jest na wyjścia, na większe spotkania, a dzisiaj prezentuję Wam olejek do ust, który fantastycznie nawilża usta, odżywia je, nie klei się jak błyszczyk. Wiem, że niektórzy nienawidzą tego efektu, więc właśnie ten produkt chciałabym Wam polecić. Ja mam na sobie dzisiaj odcień nude, czyli bardzo taki delikatny, naturalny. Ładnie się błyszczy, nic się nie klei, długo się trzyma na ustach. Już kolejna godzina, kiedy od godziny 15 mam go na ustach i cały czas widać i od 15, czyli to już jest trzecia godzina, jak go mam, bo nie wiecie, która jest tutaj u mnie godzina. Ale bardzo Wam go polecam, jest wydajny, bo niewiele go trzeba. Ostatni produkt do makijażu to jest paletka do brwi, którą też lubię, też dzisiaj jej użyłam. Mamy tutaj trzy odcienie, widać, który u mnie jest najczęściej używany, ale po trochu używam każdego. W zestawie jest pędzelek. Nie jest to trudne, żeby nauczyć się malować sobie brwi i delikatnie je podkreślać, więc polecam, żebyś sobie przetestowała, jeśli nigdy tego zestawu, tej paletki nie miałaś. Można jak najbardziej też używać to jako robienie sobie kresek, cieni na powiekach. To nie jest tylko do brwi, ale generalnie do oprawy oczu. Ok. I na koniec jeszcze zostały mi dwa produkty do pielęgnacji twarzy. Coś dla facetów, moje drogie. Panowie, chciałam przedstawić dla panów żel do mycia twarzy i to jest też żel do golenia. Dwa w jednym. Mój mąż do tej pory używał regularnie żelu z drobinkami z Novage. Natomiast jak się pojawił ten żel kilka miesięcy temu, to mu zamówiłam, żeby stwierdził, jak jest, czy jest fajny, czy nie fajny. Kolekcja North for Men dla skóry wrażliwej. Mój Krzysiek nie ma wrażliwej skóry, ale warto jest też produkty pielęgnacyjne zmieniać, więc zamówiłam mu go i używa go do mycia twarzy. Sama też przetestowałam ten żel, żeby zobaczyć, jak wrażenia, jak on się rozprowadza, w ogóle jaki jest. Bardzo fajnie, tak męsko pachnie. Panowie lubią, jak produkty pachną tak typowo męsko.
I to, co muszę powiedzieć o tym żelu, że oprócz tego, że ładnie pachnie, fajnie oczyszcza skórę, ale jest hiperwydajny. Ja nie wiem, kiedy tubka ta się skończy, a już kilka miesięcy Krzysiek jej używa. Także coś takiego też fajnego. Przecena z 40 zł na chyba około 20 zł, więc też warto zwrócić na to uwagę. Może to będzie pierwszy produkt pielęgnacyjny, którego Twój facet zacznie używać. Kto wie, sprawdź to. I ostatni produkt do pielęgnacji twarzy, który chciałam polecić, który jest ukryty, nie ma go w katalogu, uwaga, nie ma go w katalogu w cenie promocyjnej, ale jest w ulotce wyprzedażowej. To jest znowu kolekcja Novage Proceuticals i to jest co? Zaraz, zaraz, zaraz spróbuję znaleźć. I to jest kuracja. To jest kuracja, po którą się sięga właśnie teraz w okresie takim jesienno-zimowym. To jest kuracja witaminą C. Po produkty z witaminą C, o, jest ten produkt na stronie 92. Jest dokładnie tutaj schowany, o tutaj ten pierwszy. To jest kuracja z 10% roztworem witaminy C. O, już pokazuję. Tak wygląda pudełeczko. I to jest kuracja miesięczna. Sięgamy po witaminę C wtedy, kiedy chcemy rozjaśnić przebarwienia, kiedy chcemy sobie tak oczyścić skórę, kiedy chcemy ją bardziej nawilżyć, żeby była bardziej promienna. I robimy to szczególnie właśnie teraz w tym okresie jesienno-zimowym. Wtedy skóra najlepiej sobie z taką kuracją radzi. To jest kuracja miesięczna i zawiera 4 takie buteleczki. 4 takie buteleczki, w każdej jest to samo i na jeden tydzień w miesiącu mamy właśnie jedną taką buteleczkę. W tej buteleczce mamy taki proszek, który jest właśnie tą witaminą C i mamy takie specjalne serum, w którym ten proszek będzie się rozpuszczał. W momencie, kiedy pierwszy raz użyjemy tego produktu, jak klikniemy w tą pompkę, to uwolnimy ten proszek do tego serum, następnie musimy bardzo mocno to zmieszać i od tej pory zaczyna bić ten licznik, ten zegar i używamy codziennie wieczorem po oczyszczeniu skóry na suchą skórę. Nakładamy kilka pompek, nakładamy sobie na całą buzię i na dekolt. Omijamy okolice oczu, czy ewentualnie jakieś podrażnienia, które mamy na skórze. Szybko dosyć się to wchłania, następnie nakładamy krem na noc. I codziennie przez tydzień nakładamy sobie właśnie tą kurację. Po tygodniu mniej więcej powinna nam się skończyć zawartość tej buteleczki i proszę nie oszczędzajcie tego, bo witamina C to jest taki składnik, który bardzo szybko się będzie utleniał, dlatego mamy to zamknięte w takiej buteleczce, żeby w ciągu tygodnia to wykorzystać. I to jest niesamowita przewaga rynkowa, jeśli chodzi o ten produkt, w porównaniu z innymi produktami takimi jak serum z witaminą C, kremy z witaminą C, bo jak one są dłużej otwarte, to ta witamina C po prostu traci na tej swojej jakości i skuteczności. Tutaj mamy coś wow! Ja kocham tą kurację, robię ją teraz właśnie już po raz kolejny i to jest moja ostatnia buteleczka już do wykorzystania. I co? Tradycyjnie w cenie regularnej ta kuracja kosztuje cała 275 zł, natomiast my teraz możemy ją zamówić za 140 zł, prawie 50% taniej. To jest nawet nie tyle, ile kosztuje wizyta u kosmetyczki, więc dziewczyny, jeśli chcecie naprawdę coś wow zaserwować swojej skórze, to się nawet nie zastanawiajcie. Wyczytałam na stronie, że to jest oferta do wyczerpania zapasów. Boję się, czy firma nie szykuje jakiejś zmiany pod kątem tego produktu. No, trzeba sobie zrobić zapas, jeśli tak jest. Ale nic mi na ten temat nie wiadomo. Wiem, że cena, która jest teraz, jest naprawdę fantastyczną ceną, jeśli mówimy o 4 takich buteleczkach, czyli miesięcznej kuracji. To jest coś wow, coś, co można porównać do zabiegów w gabinecie kosmetycznym, ale kosztuje nas zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Dla cery wrażliwej, dla cery normalnej, dla każdego jest ta kuracja. Ja, mając problemy trądzikowe, zauważyłam u siebie, jak pierwszy raz stosowałam tą kurację, że po prostu cera się uspokoiła, że tych stanów zapalnych było mniej, że tych wyprysków zdecydowanie było mniej albo prawie w ogóle. Także to jest też coś dla cery trądzikowej. Ok, powiedziałam chyba wszystko. Dziękuję za cierpliwość. Aha, jeszcze mi się tu pojawiła mgiełka Blissful Aura, kolekcja Christology. To jest kolekcja mocno lśniąca, a mamy teraz karnawał, więc jeśli lubicie błyszczeć, no to właśnie mamy, no tutaj nie widać w tym świetle, ale mamy mgiełkę, która będzie fantastycznie rozświetlała ciało. Możecie sobie też przetestować. To jest mgiełka do ciała i do włosów. 150 ml, bardzo wydajna, bo niewiele jej trzeba, żeby się rozświetlić, rozbłyszczeć. Także jak ktoś lubi takie klimaty, to zapraszam. Bardzo miło, odświeżająco, tak trochę słodkawo pachnie. Jeśli spodobały Ci się te produkty i chciałabyś je kupować nie w cenach katalogowych ode mnie, czy przez link do mojego sklepu internetowego, jest też pod spodem opcja założenia sobie konta w Oriflame i wszystkie te produkty będziesz mogła kupić z 20% zniżką, więc będą one jeszcze tańsze niż te promocje, o których wspomniałam. Dzięki za uwagę, do zobaczenia i życzę mega udanych zakupów.